Wiadomość od prawa Wszechświata dla ciebie na ten dzień. Aniołowie chcą, abyś wiedział, że jest ktoś, kto bardzo za tobą tęskni. Serce tej osoby jest złamane z powodu twojej nieobecności, a tęsknota jest stałą obecnością w jej istocie. Ona z czułością wspomina szczególne chwile, które razem dzieliliście, a te wspomnienia wywołują łzy w jej oczach, podczas gdy odległość boleśnie waży na jej duszy. Jednak łącząc się z energią twojej miłości, ta osoba znajduje promień nadziei, światło, które ją wzmacnia i sprawia, że wierzy, iż oczekiwanie zostanie wynagrodzone. Ceni twoją siłę, głębię twoich uczuć i czystość twojego wewnętrznego światła, cechy, które ją urzekły i obudziły intensywną i prawdziwą miłość. Archaniołowie ostrzegają, że w tym okresie rozłąki również możesz odczuwać ciężar tęsknoty i emocjonalne zmęczenie. Mogą pojawić się chwile głębokiej frustracji, wątpliwości i poczucia wyczerpania. Ale ważne jest, aby pamiętać, że boska opieka wspiera tych, którzy mają wiarę i wytrwają w obliczu wyzwań. Utrzymuj swoje serce mocne i pełne zaufania. Nie pozwól, aby nadzieja zgasła, nawet w najtrudniejszych chwilach. To jest czas wzrostu i duchowego wzmocnienia, gdzie Twoja miłość i głęboka więź, która was łączy, są oczyszczane. Serce Twojej szczególnej osoby pozostaje splecione z Twoim, połączone niewidzialną, ale silną więzią miłości, która z każdym dniem się nasila. Twoja dobroć, mądrość i odwaga są siłami, które poprowadzą Cię w tej podróży, a Twoja cierpliwość doprowadzi Cię do zbierania owoców głębokiego szczęścia, życia miłością bez granic i osiągnięcia wiecznego związku pełnego błogosławieństw. Dlatego nie pozwól, by zniechęcenie Cię opanowało. Napełnij się nadzieją, radością i entuzjazmem na przyszłość i z wiarą wypowiedź. Moja osoba wraca do mnie, przynosząc miłość, radość, obfitość i nierozerwalną więź. Podziękuj aniołom za ochronę i przewodnictwo, mówiąc z serca: dziękuję, aniołowie. Zikuj, zikuj, zikuj.